Hej siemano, ja jestem GHexu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie w, w na, <clears throat> One Night at Hexu. Jeżeli nie wiedzieliście o tej grze, jako powstała niedawno, to wiecie, że mieszkacie w jaskini. Ja w sumie też. Dowiedziałem się dopiero o tej grze tak może dwa dni temu. Stworzył ją Medyk kropka p l. Możecie go kojarzyć z odcinków Dzielnicy Menelowskiej. No oczywiście do jego kanału też zapraszam w linku w opisie. No, no, możecie zobaczyć, co tam też robi. Sama gierka powstała naprawdę z nudów podobno, tak mi mówił, że z nudów powstała ta gierka. I przy okazji One Night at Hexu, no brzmi naprawdę ciekawie. No i nawet jest tutaj skin, mój skin z e, dzielnicy Menelowskiej, więc całkiem no, spoko się zapowiada giereczka. I przy okazji, tak odstępując od tematu, to jak sobie widzimy tutaj w górę mamy statystyki mojego kanału. Jak widzicie, suby ostatnio lecą w dół i to tak trochę solidnie. Zasubskrybujcie ten kanał, naprawdę, to co to wam szkodzi, to tylko jedna subskrypcja. Subskrybujcie, yy, możecie nawet dać, nie wiem, dzwonek na żadne, żeby żadnych powiadomień nie było, ale zawsze yy, ja coś zyskam, wy też zyskacie, jakiegoś nowego suba zyskacie oczywiście. Jeżeli będziecie mieli publiczne yy, subskrypcje ustawione, to jest większa szansa, że wpadnę na wasz kanał, może ocenię go. Ale dobra, to już jest trochę przekupstwo. Ale jak wejdziemy jeszcze w mój kanał, to jak widzicie, mamy tutaj taki specjalny przycisk wesprzyj. I tutaj możemy, możecie sobie wesprzeć oczywiście mój kanał. Boosty tutaj są, naprawdę też bardzo dobre ceny. Jak za takie ceny to nawet spoko boosty. No i zapraszam do, do wsparcia mnie, bo dlaczego by nie. Wtedy też dostajecie boosty na moim jeszcze Discordzie, do którego też oczywiście was serdecznie zapraszam. No to co? Zapraszam was do oglądania. No to tak, mamy One Night at Hexu. Będziemy dzisiaj przechodzić tą giereczkę. No dobra, em, jeszcze w ogóle jak sobie tutaj zmniejszymy to, to mamy tutaj pod D zamknięcie drzwi, pod spacją mamy zamknięcie kamer. Jeśli słyszysz głos Hexa, zamknij drzwi. E, notatki podziękowania. E, nudziło mi się i coś takiego stworzyłem dla youtubera GHexu. Pozdrawiam YouTube'a. My też oczywiście pozdrawiamy. E, tutaj w ogóle widzę, że Kustew jeszcze stworzył One Night at Sąsiad. Może jak będziecie chcieli jeszcze raz obejrzeć taki odcinek, który właśnie z sąsiadem. Zobaczymy. E, dlatego sobie zwiększymy i teraz klikamy graj. No dobra, wcielasz się w rolę pewnej złej pomarańczy, unikając roz rozwcielonego Hexa. Przetrwaj sześć godzin sześć minut, kryjąc się w swoim domku. Używaj pancernych drzwi z mandarynek, by uniknąć pożarcia. Sprawdzaj kamerę, ponieważ kiedy Hexu zaatakuje. Podobno mamy też patrzeć kamery yy, często, ponieważ no wtedy Hexu nie zaatakuje. Jezus Maria, co się dzieje? Yy, no dobra. Mordo, ty widzę łazisz. Jezus, co? Ty. O, Garry's Mod. O, to ja? Chyba ja.
A jak otworzyć drzwi? A pod A D. Chyba. Chyba, że to same się otwierają. Tak, same się otwierają. No dobra. Eee, Jezu.
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
Zamykamy drzwi. <laughs> Ja pierdzielę. Chyba koniec. Dobra.
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
No! <laughs> Nie ma jest tego. Ja pierdzielę. No dobra. Mm. Dobra, nie ma heksa. Tutaj mamy...
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
Okej. Mamy pierwszą I M. Jestem dobry. Jestem dobry. Może zrobimy tutaj dwa fnafy, czyli właśnie jeszcze ten.
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
Okej. To w ogóle ym, gierka... O, nawet jest wyjdź. Wow. Budżet był, widzę.
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
Ciekawe, czy jest tutaj jumpscare. Szczerze bym to przetestował. E, poczekajcie, przetestujemy to.
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
No, dawaj, jumpscare. Dawaj, jumpscare. I want to jump. Cypis, ale S. Dobra, zamknijmy drzwi. Bo to jest oczywiście gra w Scratchu. Więc nie wiadomo, co tutaj jest pierdzielone.
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
No. Dawaj mnie, no. No dawaj, no jumpscare'uj, no. To jest pierwszy FNAF, yy, FNAF, w którym chcę dostać jumpscare'a. Co ty robisz, GHexu, proszę cię. Dobra, zamknij drzwi. Yy, mamy metalowe drzwi z pomarańczek. Jesteśmy tak zwanym chyba byłym moim kolegą Poncho, jaki występował w dzielnicy menelowskiej też. Cypis, sezon czwarty.
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
No! GHexu! Nie! Ja nie chcę szykować dupska. A w ogóle tutaj jest tak trochę słabo wycięty ten stół. <laughs> Ja pierdzielę, co to jest za giera w ogóle? Yy, druga I M.
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
Dobra, otwieraj te drzwi. Mhm. Nie ma heksa. Gdzie jest GHexu? Tu jest GHexu. Ale GHexu padaczki dostał z tego, co widzę. Co to jest za sypialnia? Tutaj mamy tak, tutaj mamy Pończa. Yy, mamy tu- tutaj ktoś gra w Garry's Moda, ale mamy trzy sypialnie mamy. No dobra, czyli to pewnie tu...
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
E, dobra. Nie.
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
Ej, drzwi się zepsuły. T, E. <laughs> Stój. Drzwi się zepsuły przed chwilą. Co jest grane? To tak nie miało działać. E, trzecia A M, dobra. Jeszcze trzy minuty. I...
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
Okej, jest dobrze.
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
Szykuj dupsko. Przepiękne to jest. To, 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 to powinno być Two Nights at Hexu, chłopie. To powinno być poziom trudności przy okazji jumpscare, bo chyba jumpscare'ów tutaj nie ma z tego co widzę. E,
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
ciekawe, czy to się da zbag zbagować jakimś sposobem, że ciągle będzie idę po ciebie już szykuj dupsko, no nie? Na przykład po tym jak... E,
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
chyba nie działa. Ale jakby tutaj Hex na przykład przed drzwiami stał, ale to byłoby piękne. To byłoby po prostu piękne. Jakby ktoś chciał stworzyć jakąś grę w Scratchu, to widzicie, że można zrobić coś naprawdę dobrego. Piąta A M. Bardzo dobrze.
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
Wygrałem! No i łatwo z lamusem. Wygraliśmy z samym sobą. Dobra. Yy, naprawdę spoko. I teraz tak, ogarnijmy jumpscare'a. Yy, mam tu pomysł, tylko czekajcie, muszę odświeżyć stronę, bo troszeczkę ją rozdupiłem. I teraz tak, klikniemy to, klikniemy graj, wcielasz się w rolę pewnej złej pomarańczy, unikając rozwścieczonego heksa. <laughs> Ciekawe, czemu jestem rozwścieczony, naprawdę. Yy, I dla, dlaczego robi ze mnie takiego groźnego, że ja mogę zawsze zaatakować? Nie mam pojęcia. Dobra. Mm, no i tak. Szukamy heksa. Mamy heksa, który zaczyna łazić. Eee, w ogóle co to jest? Taki jabłko i... Heksu gdzieś se polas. Eee, no dawaj, zaatakuj mnie. Mm-hmm. No zaatakuj mnie, no. No akurat teraz nie chcesz mnie zaatakować.
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
Okej.
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
Dobra, zaatakuj mnie. Naprawdę taki kozak jesteś, to dawaj, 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 dawaj. O!
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.
On mówił prawdę.
Idę po ciebie, już szykuj dupsko.